Siemanko. Chciałem sobie dzisiaj zrobić próbę wydajności. Także zmontowałem sobie taki układzik. Beczkę. Tu było około sto litrów wody, trochę wyszło. Ale co, patrzę. A tu spod czwartego od dołu leje. A ostatnio sprawdzałem jeszcze przed tym, e, przed zimą sprawdzałem, było ok, także coś gdzieś puściło. No niestety ryzyko jest, jak się kupuje używki, różnie może być, ale z drugiej strony zaleta jest taka, że to jest układ modułowy. Tu są tylko takie złączki na o-ringach, także ja go tutaj cyk, dwadzieścia minut, ten wyciągnę, ten wyciągnę, ten wyciągnę, pójdzie do sprawdzenia, z powrotem dwa założę i na pięciu będzie sobie działało. Także z jednej strony yy, wada, bo stare, a z drugiej zaleta, że jest modułowe, że można wyciągnąć jeden moduł, złożyć resztę i dalej mamy kolektory sprawne. Także działamy. No i dwadzieścia minut minęło. Jesteśmy jeden krótszy, reszta szczelna. Tu trzeba będzie szybę wyciąć, pozaglądać. Ja mam raczej opanowane trochę silikonu. Nic, trudno, używka, nic nie poradzisz. Pompka chodzi. Na razie na jedną pompkę przepływ próbuję. Zobaczymy. Jeszcze jakieś termometry pozakładam. Zobaczymy, co przez cały dzień zrobi. Dobra, działamy. Dobra, układ działa. Chodzi na jednej pompce. Na razie jedna pompka ogarnia bez problemu. Także woltażu sobie pilnuję, żeby nie było. To nie wiem, czego tego yy, to aparat nie łapie, ale okej. Mamy czterdzieści dwa stopnie na kolektorze i czterdzieści stopni mamy w, be-, w beczce. Także tu jest około siedemdziesiąt litrów wody. Czujniczek jest wstawiony. Pływa sobie. I co? Drugi czujnik dałem tutaj na sztukę, na rurkę. Także to wszystko testy. Zobaczymy, co to pokaże. Jak na razie myślałem, że będzie lepiej, ale dobra. Jeszcze zobaczymy, bo to <clears throat> jest układ otwarty, woda, woda się w beczce wychładza. Cały czas pompa chodzi. Jeśli zajdzie słonko, to y, kolektor działa jak grzejnik i oddaje ciepło, także wszystko się okaże. No nic, tamtego muszę rozebrać i pozaglądać, co go boli. Jest dwunasta trzydzieści. Kolektor ma pięćdziesiąt dwa, woda w baniaku pięćdziesiąt jeden. Nawet wy tego nie widzicie, ale ja to widzę, woda paruje. Także Tyle chyba z tego wyciągniemy. Jak będzie obieg zamknięty, na pewno pociągnie więcej. Dobra, tyle na dzisiaj. Maksymalna temperatura kolektorów teraz już spadła. Była sześćdziesiąt pięć stopni. Wodę w beczce zagrzało na sześćdziesiąt, także coś się dzieje. No nic, trzeba to będzie jakoś do kupy poskładać. Sterownik jeszcze muszę kupić i będzie chodził. Także taka próba była. To już te szczelne. Nic nie kapie, nic ten. No ten tego. Jeszcze się znajdzie miejsce.